Dzień dobry, witam Was ponownie. Dzisiaj pokażę drugą część ogrodu. Specjalnie trochę się opóźniałem z tym, bo chciałem, żeby te moje miejscowe śliwki zaczęły kwitnąć. Nie są to specjalnie piękne kwiaty i malutkie są, ale drzewo jest bardzo interesujące, dlatego chciałem Wam o nim popowiadać. Generalnie ta część to czyściłem, tą część czyściłem 2 lata później niż tą pierwszą. I generalnie jest to samo, ale są małe różnice, także Wam pokażę w miarę szybko, żeby nie zawracać dużo głowy. Tutaj na samym początku to Wam pokażę to drzewo. To jest jaka. Ona ma dopiero 3 lata, nawet nie całe 3 lata, takie 2,5 roku. Ale już w zeszłym roku dało mi owoc. To drzewo jest, poza tym, że jest śliczne, to jest bardzo mocne, bo owoce mogą osiągać do 40 kg wagi, każdy owoc. To są w ogóle jakieś olbrzymy, ale są naprawdę smaczne i interesujące. Także idziemy dalej. Tutaj zaczynają się moje ścieżki tej części. To jest trawa cytrynowa, tak trochę mało, bo moje pieski sobie ją skubią. Bardzo im ta trawa smakuje. Zresztą mi też. Robię z niej herbatkę, która jest bardzo dobra. No i oczywiście wspaniały likier, który sam wykombinowałem i naprawdę jest wspaniały. Tu jest drzewko nispero. Nie wiem, jak się po polsku nazywa. Tu zaczyna mi dawać owoce. No i tutaj jest więcej trawy cytrynowej. Także w tej części mam dużo tej trawy cytrynowej. Jest to naprawdę bardzo fajna roślina. Wspaniała herbata. Tutaj jest małe drzewko sapote, tam nawet się ukrywa jeden owoc. Znowu trawka. Papaja trochę krzywo rośnie. Banany schowane przed ptakami. Tak kwitnie aloes. A to drzewko to jest ziele angielskie. No nie mogę Wam przekazać, jak pachną liście, ale naprawdę bardzo ładnie pachną. No i tutaj więcej mam trawy. Tu właśnie moja tyfusica sobie skubie trawkę. A tutaj, kochani, to jest chlebowiec. Ten chlebowiec to ma też niecałe, on ma jakieś, kupiłem je malutkie, a w tej chwili to ma niewiele więcej niż 2 lata. I już jest olbrzymie. No i właśnie w tym roku po raz pierwszy daje mi owoce. Zaraz Wam pokażę.
O, to jest właśnie jeden z owoców chlebowca. Więcej trawki, banany. Tutaj kwitnie banan. Tutaj znowu mam jeszcze jedno drzewko ziela angielskiego. Na razie jeszcze nie daje owoców. Tu trochę trawy, trzciny cukrowej. No i wchodzimy powoli w mój gaj, mały gaj śliwkowy. Pewnie żeście zauważyli, że na tym moim terenie nie widać dużo chwastów. No nie jest to dlatego, że one nie rosną. Rosną i to jak szalone. Jest to dlatego, że bardzo dużo nad tym pracuję i to wymaga naprawdę dużo, dużo pracy. Ci, co mają ogródki przy domach, to pewnie wiedzą, ile pracy to wymaga, żeby je trzymać czyste. A ja tutaj mam tego ogrodu w sumie około 4000 m2. No i tutaj chwasty rosną cały rok i to jest dżungla. I rosną jak szalone. Także wyobraźcie sobie, ile to jest pracy. Ja osobiście nie mam pieniędzy na ogrodnika, także muszę robić to sam. A tu jest ten gaj śliwkowy. Na razie to jest, wygląda martwy, ale to tylko dlatego, że te drzewa tracą liście na zimę. Jak widzicie, tutaj miałem tą, jak rozbudowałem tą moją elektrownię słoneczną, to w tym miejscu, gdzie tutaj stoję, były drzewa, to była dżungla. Ale te drzewa były takie marne, były malutkie, były chude, wysokie, z bardzo małą koroną. Także obawiałem się, że przy jakimś silnym wietrze mogą się połamać i uszkodzić mi panele. Także zdecydowałem się właśnie na wycięcie tego wszystkiego i założenie tej śliwki. Dlaczego? Dlatego, że to jest drzewo nieprawdopodobnie, można powiedzieć, taką nieprawdopodobną wolą do życia. To właśnie w tym okresie, jak ono zaczyna kwitnąć, zaraz Wam pokażę kwiaty. Te kwiaty nie są interesujące, to są malutkie kwiatki. O proszę, tak to wygląda. Są malutkie kwiatki. Ale śliwki są dosyć spore.
To taką gałązkę wystarczy ułamać w tym okresie właśnie, jak one kwitną. Taką gałązkę wystarczy ułamać, włożyć do ziemi i nawet się tego nie podlewa. Ona sama rośnie i te kwiatki nie usną i w tym samym roku z tych kwiatków będą śliwki. Także to co wy tu widzicie, to ja te wszystkie drzewka, to ja powkładałem gałęzie. Zobaczcie, jakie te drzewa są. Zobaczcie, jaki to jest olbrzym. Jakie to rośnie w ciągu 2 lat. To jest w ogóle coś niesamowitego. A jak najpierw dają kwiaty, później dają owoce i jak już są owoce na gałęziach, to dopiero zaczyna dawać liście. I jest zielone, piękne, piękne, rozłożyste, daje dużo cienia, dużo owoców. Ja jem, ptaki, no i moje psy też, bo też lubią te owoce. A wracając do wytrzymałości tego drzewa, to do tego stopnia jest wytrzymałe, że czasami jak ja je podcinam i taką grubszą gałąź rzucę na ziemię, to nawet nie wkładając ją do ziemi, ona potrafi po roku znowu zakwitnąć. Po roku leżenia na ziemi. To jest w ogóle coś niesamowitego. Także to jest mój gaj. Ta część właściwie już jest skończona. Tutaj jeszcze Wam tylko pokażę. Taki zrobiłem tunel, żeby sobie hodować warzywa, ale coś mi nie idzie. Nie wiem, co tu jest grane, ale no proszę. Zrobiłem grządki, kładę nawóz, dbam o to, a niestety wychodzą pomidorki, ogórki, papryka, ale to takie marne, smaczne, ale malutkie, usychają szybko, nie wiem w ogóle co. Nie znam się na tym i jakoś to mi nie za bardzo wychodzi, a nie za bardzo kto to mi może poradzić i nie wiem, czego im brakuje. Ale trudno, będę próbował. Także na razie, pójdźmy jeszcze w drugie miejsce. To zaraz Wam pokażę, pójdziemy w drugie miejsce za domek. To jeszcze mam kawałek takiego małego ogródka, także Wam to pokażę. Tutaj jeszcze jedno drzewko oryginalne. To jest, proszę Państwa, cynamon. A tak zaczyna kwitnąć cynamon. Liście też bardzo ładnie pachną i często dodaję do herbaty. Jak robię herbatę z trawki cytrynowej, to dodaję właśnie jeden albo dwa takie listki i bardzo ma ciekawy smak.
A tutaj to mam takie drzewko, to jest dzikie drzewko, oni nazywają to kapulin, ale to owoce ma bardzo podobne do naszej dzikiej czereśni. Malutkie, czerwone, bardzo smaczne, ale niestety ptaki mi je zjadają szybciej, zanim mogę je dopaść. Jak czasami zostaną 2-3, to sobie zjem, ale to jest rzadka sprawa, <laughs> bo ptaki są dużo szybsze. Ale nic, drzewko rośnie, też daje cień, jest lokalny, także je trzymam. No jesteśmy z tyłu domu. Tutaj jeszcze mi została antena, kiedyś miałem, używałem do internetu, ale w tej chwili już nie używam, w tej chwili mam satelitarną. A ten zbiornik to jest oczyszczalnia ścieków. Działa bardzo dobrze, jest trzykomorowa, żadnych problemów. No i tutaj jest taki mały ogródek, który żywi się tą oczyszczoną wodą. Tutaj troszeczkę wejdziemy przez las i tu z tyłu domu mam jeszcze parę roślinek. Co jest ciekawe, tutaj mam te 4 banany. To kupiłem niedawno na Mercado Libre. To jest takie coś jak w Polsce Allegro. I podobno jeden z nich jest fioletowy, drugi z nich powinien dawać owoce niebieskie, inny owoce czarne i jeszcze inny, nazywają go tygrys, to jest taki zielony z takimi białymi paskami. Na razie ten daje mi owoce, ale są malutkie i zielone. Nie wiem, czy mnie nie oszukali, bo to bardzo możliwe, bo tutaj te przesyłki nie zawsze są uczciwe, ale nic, nie kosztowało to wiele. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także to jest taka ciekawostka, jakby mi dały zielone, te niebieskie i fioletowe banany i czarne, to by było bardzo interesujące. Tutaj więcej mam ananasów. Ostatni raz Wam pokazywałem. A to jest takie drzewo przedziwne. Tu się zrobiła kiedyś moda na to. Oni nazywają to noni. Te owoce mają taki dziwny kształt. Niestety bardzo nieprzyjemny zapach. I smak też nie jest ciekawy, ale ponoć ma nieprawdopodobnie wartości lecznicze i odżywcze. No i tu ludzie robią jakieś soki z tego. Ja jakoś się nie mogłem do tego przyzwyczaić. Ale drzewo jest ładne, wiecznie zielone, daje cienia. No i kury bardzo lubią ten owoc i ptaki, także nie ma problemu, niech sobie jedzą. Także to jest właściwie wszystko. Tutaj jeszcze mam takie w tym ogródku, to jest właściwie koniec. Mam takie odmiany ananasów, ale to są nieprawdopodobne. To są takie malutkie ananasy, one mają, rosną na tych gałązkach, w tej chwili nie mam ich. I taki ananas to ma wielkość może 4 cm maksymalnie średnicy. Wygląda jak ananas, ale w smaku chyba nie jest jadalny. Próbowałem, to jest twardy i taki gorzkawy. Ale dekoracyjna roślina jest. Także to jest cały mój ogród. Dużo pracy, dobre owoce. Całkiem chyba ładnie wygląda. No ale to jest jak na razie wszystko, co potrafię zrobić. I mam nadzieję, że Wam też się podobało. Także tym razem znowu się żegnam i do następnego razu.